Witam serdecznie, moim gościem Artur Leśniak, Dom Weselny Sylwia.
Witam.
Jesteśmy po kolejnych derbach Czeczewiny, naprawdę fantastyczne widowisko. Pokonujecie Gold Team cztery do trzech. Co powiesz na gorąco o tym pojedynku?
No, pojedynek był bardzo trudny, bardzo ciężki, ale wiedzieliśmy o tym. No, chłopaki naprawdę postawili wysoko poprzeczkę, ale na szczęście strzeliliśmy jedną bramkę więcej, także cieszymy się.
W kontekście właśnie przyszłości, czyli już po wakacyjnej przerwie, te trzy punkty, te jeden gol mogą dużo ważyć, ale też nie jest to już jakaś, jakaś przewaga bramkowa, żeby potem odpuścić wszystkie mecze. No, trzeba też się skupić na rewanżach.
No trzeba na rewanżach, bo wiemy z doświadczenia, że można przegrać całą ligę jednym golem, bo za dużo przegraliśmy w pierwszym meczu i potem nie odrobiliśmy, więc ta mm, przewaga jednego gola, mam nadzieję, że, że nam pomoże.
No, dokładnie. Czy dzisiaj można winić jakieś tam szeregi, nie wiem, obronne, czy pomocy za stracone gole, czy, czy Julka, czy kogoś, czy, czy to bardzo dobre akcje Gold Teamu?
Nie no, Gold Team bardzo dobrze zagrał. Ten młody chłopak z przodu, nie wiem, bardzo szybki, nowy.
Wiem, o kogo chodzi, nie pamiętam nazwiska.
No, bardzo szybki, także no fajnie zagrali. Nam się udało strzelić, jak mówiłem, jedną bramkę więcej. My jesteśmy zwycięzcy w tym pojedynku.
<laughs> Patrząc na tabelę, jest Sylwia, która ma trzy punkty przewagi nad Gold Teamem i potem daleko, daleko nic. Czy to świadczy o tym, że poziom Ekstraklasy troszkę się zmniejszył? Tam się wyrównało, ale tych dwóch, te dwie drużyny bardzo mocno odskakują. Jak byś to ocenił?
A czy powiem szczerze, że brakuje, dziwnie się z tym czujemy, że brakuje w tej trójce Tylicza, bo tak od zawsze było, że Gold Team i Sylwia zawsze wysoko, no ale no, widocznie będziemy się z nimi bić o pierwsze miejsce.
Tylicz dzisiaj wspomniał, że jeszcze wrócą silniejsi.
No, mam nadzieję, bo wtedy będą fajne, fajne pojedynki, tak, tak jak ten dzisiejszy.
Artur, życzę, życzę wesołych wakacji dla całego domu weselnego Sylwia. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.